Tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok. W Polsce wrze. Władza się chwieje. Moskwa się niecierpliwi. W cieniu tych wydarzeń pewien generał Wojska Polskiego tworzy plan. Zamach stanu. Cisza, tajność, precyzja. Oddziały specjalne miały zająć radiostację, sztab generalny, Sejm, siedzibę partii. Wszystko w jedną noc. Była lista aresztowań, były zapasowe rozkazy. Była nawet nowa konstytucja. Ale nie było jednego zgody Moskwy. Kiedy informacje dotarły do K G B, generała natychmiast zesłano jako attaché wojskowego do jakiegoś państwa w Afryce. Potem zniknął z historii. Dosłownie. Nie ma go w podręcznikach. Nie ma pomników. Nie ma nazwiska. To byłby pierwszy udany wojskowy przewrót w bloku wschodnim, ale P R L przetrwał, bo zdrajcy woleli milczeć. To były polskie historie. Bliskie zdrady, ale pogrzebane w archiwach.